Cześć, z tej strony Adam Stanisław Czeczetkowicz z Polskiego Centrum Dialogu Narodowego oraz Komitetu Obywatelskiego Podlasie XXI wieku. Jesteśmy w Wilnie, zatrzymaliśmy się w jakiegoś baru na coś chłodnego do picia, bo po przejściu z góry Trzech Krzyży i w tym gąszczu tak zwanych, słuchajcie, w labiryntach miasta Wilna, no trzeba się coś napić. Więc pozdrawiam wszystkich z Wilna. Nie siedźcie w domu, nie bądźcie durniami. Sława Wielkiej Polsce. Zapraszamy do turystyki. Jeżeli nie wychodzisz na spacery, jesteś w domu, jesteś po prostu uwstecznionym durniem. Sława. Cześć. Wilno zawsze polskie.